Rosjanie cały czas podejmują próby zajęcia Bachmutu, jednak zatrzymali się na przepływającej przez centrum miasta rzece. Do starć między kilkudziesięcioosobowymi grupami dochodzi praktycznie bez przerwy. Strona ukraińska poinformowała o zniszczeniu dużego oddziału najemników z grupy Wagnera w strefie przemysłowej. Obrońcy uniemożliwiają też Rosjanom otoczenie miasta. Tak wygląda noc w Wuhłedarze w obwodzie donieckim. Rosjanie zrzucili zapalające pociski fosforowe, których używania zabrania konwencja genewska. To już Charków na wschodzie Ukrainy. Po rosyjskim ostrzale są problemy z elektrycznością. Miasto jest pogrążone w ciemnościach. Wróg ostrzelał też Chersoń na południu kraju. Zginęło troje ludzi, którzy szli do sklepu tylko zrobić zakupy. A w Zaporożu i Kijowie rakieta trafiła w obiekt infrastruktury energetycznej. Ostrzeliwane są też przygraniczne wioski. Okupant chce zastraszyć ludzi i zmusić do wyjazdu.
Ракети і артилерія, безпілотники і міномети. Держава використовує різну зброю, але з однією метою знищити життя та залишити від цього людського руїни, уламки, воронки снарядів у землі.
Rakiety, artyleria, drony i moździerze. Państwo zło używa różnej broni tylko w jednym celu – zniszczenia życia i starcia z powierzchni ziemi wszystkiego, co ludzkie. Ruiny, odłamki, leje po pociskach w ziemi – to autorytet Rosji, który najeźdźca rysuje tam, gdzie króluje normalne życie.
Це авторитет Росії.
Ukraina nadal walczy i nadal wspiera ją najbliższy sąsiad. Polski przemysł zbrojeniowy jest gotowy do serwisowania i remontowania czołgów Leopard dostarczanych na Ukrainę. Polska zorganizowała także koalicję państw, które chcą przekazać napadniętemu krajowi więcej takich czołgów.
14 czołgów polskich, 4 już są na Ukrainie, kolejne 10 jeszcze w tym tygodniu trafi na Ukrainę. 8 czołgów norweskich, 8 czołgów kanadyjskich, do tego jeszcze 6 czołgów hiszpańskich.
W ramach międzynarodowej koalicji Polska wyraziła też gotowość przekazania Ukrainie poradzieckich myśliwców MiG-29, a w przyszłości także nowoczesnych myśliwców F-16.